Hey you.
A jak fajnie? Jestem pewna, nie uwierzę. Jestem pewna, że nigdy w życiu nie pływam na rzece. Gdzie?
Dawaj, dawaj! Ma ten. Ale ten. Dobra.
Ej, uważaj, żebyś się nie wynurzył.
Dobra, dobra, jest okej.
Słuchajcie. Wyciągajcie ich szybko.
Dobra, ale nie szczęśliwy.
Mojego... Ej, no co rady? Olusia weź no, masakra. Stój, stój i patrz.
Ten! Pod...
Nie, stój, stój!
Stój, stój, bo tam jest...
Ściągaj.
Julek, nie płyń silnik.
Gabryś, ściągaj, ściągaj. Bana. Dobra, masz tam Julka pierwszy. Nie. Bo się przy... Do strona. Znaczy, ja patrzyłem się wala, ale tak, dlatego, że się nie...
Oczywiście. Oczywiście.
Się przekręcili w stronę. Chłopaki, tak nie robi.
Jest fajne, tam są alligatory.
Słuchaj, chcieli się wywalić, to się wywalili. Ale widzę, że Julek nie ten nie ma minę.
Zimno?
Widzę. Gomałeś się?
Się? On się pokaż.
Gdzie?
Miś walnąłem się.
Walna...
Ale co masz pan czerwone?
Banana się walnął.
Patrz jak się walnąłem w wodę. Patrz, wodę
No.
Nie, ktoś go uderzył.
walnął mocno, zobacz.
Który z chłopaków?
Tak.
Siadaj, ty już nie idziesz do wody.
Co?
Nie, kazał banana, a wyście się przekręcili.
To nie jest ten, bo mogą być aligatory koło brzegu, oszalałeś?
Właśnie, a nie wolno się przekręcać. Ja patrzyłem, co robili, a chłopaki się wzięli, pyk, Wiesiek chciał, Wiesiek chciał ratować sprawę, ale nie dali rady.
Przecież aligatory pływają. Wy sobie jaja robicie?
Nie daj za, za, za bardzo było, wiesz.
Oni się przekręcili, gady.
Ale chłopaki nie, chłopaki chcieli. Oni, oni się chcieli, cały czas wołali tak.
Oni się chcieli wywalić, nie? No.
My chcemy się wywalić, wywalcie nas.
Oni się przekręcili na drugą stronę.
Ale wiecie, to jest straszna siła wodę uderzyć. Jeszcze Julek, ja...
No patrz na Julka, patrz jaką ma guza na głowie.
A, strzelił mi nogą w głowę.
Nie w przodu.
Ja sobie myślę, nagle taki chuj.